Dręczyciele rozdarli jej bluzkę, nie mieli pojęcia, że trenowała sztuki walki. Kira Walewska oparła się plecami o chłodny metal szafki, obserwując korytarz liceum ogólnokształcącego imienia Marii Skłodowskiej-Curie, który pustoszał, gdy uczniowie pędzili na kolejne lekcje. Była niska jak na swój wiek, ledwo 1,50 m, z drobną budową ciała, która sprawiała, że wyglądała na kruchą. Jej ciemne włosy opadały jak zasłona wokół twarzy, co wolała, ponieważ pomagało jej wtopić się w tło. Przeprowadzka do Warszawy z małej wsi na Podlasiu 3 miesiące temu była wystarczająco trudna, bez dodatkowego ciężaru bycia nową dziewczyną, która wyglądała inaczej niż większość jej kolegów z klasy. Świetlówki brzęczały nad głową, gdy zbierała podręcznik do chemii, próbując ignorować szepty i spojrzenia, które podążały za nią wszędzie. Bycie jedną z niewielu dziewczyn o ciemniejszej karnacji w tej przeważająco białej szkole czyniło ją łatwym celem i szybko nauczyła się, że trzymanie głowy nisko jest najbezpieczniejszą strategią. To, czego jej koledzy z klasy nie wiedzieli, to fakt, że w domu spędziła 6 lat, trenując Krav Magę i mieszane sztuki walki ze swoim ojcem, byłym żołnierzem gromu, który nalegał, aby nauczyła się bronić. Ale tutaj podjęła świadomą decyzję, aby ukryć tę część siebie, mając nadzieję uniknąć kłopotów i po prostu przetrwać ostatnią klasę. No proszę, proszę, kogo my tu mamy? Usłyszała głos, który sprawił, że jej żołądek się ścisnął. Kira odwróciła się i zobaczyła Bartka Nowaka, zbliżającego się ze swoim zwykłym zadufaniem w otoczeniu dwóch wiernych popleczników. Bartek był wszystkim, czym ona nie była. Wysoki, blondyn i pewny siebie w sposób, który wynikał tylko z życia w uprzywilejowaniu. Jego ojciec był właścicielem połowy firm w mieście, a Bartek zachowywał się, jakby był właścicielem również szkoły. Za nim szedł Tadzio Kowalski, krępy piłkarz z złośliwymi oczami i trwałym uśmieszkiem oraz Madzia Wiśniewska, dziewczyna, której uroda dorównywała tylko jej okrucieństwu. Ta trójka uprzykrzała życie Kirze od jej pierwszego dnia w liceum imienia Skłodowskiej-Curie i widziała w ich wyrazach twarzy, że dzisiaj nie będzie inaczej. Coś wolno się dzisiaj poruszasz, co? Powiedział Bartek, celowo wpadając na jej ramię, gdy przechodził.
Uderzenie spowodowało, że jej książki wypadły na podłogę, a strony rozsypały się po wypolerowanym linoleum. Ups, przepraszam. Kira uklękła, aby zebrać papiery, zaciskając szczękę, walcząc z pokusą odwetu. Z łatwością mogła ich wszystkich obalić, ale słowa jej ojca rozbrzmiewały w jej głowie. Prawdziwa siła nie polega na walce, córeczko. Polega na wiedzy, kiedy nie walczyć. Obiecała sobie, że nie będzie używać swoich umiejętności, chyba że będzie to absolutnie konieczne, mając nadzieję udowodnić, że potrafi poradzić sobie w liceum jak normalna osoba. Wiesz, słyszałam coś ciekawego o tobie, powiedziała Madzia, kucając z fałszywą słodyczą. Ktoś powiedział, że jesteś tu nielegalnie. To prawda, mała emigrantko? Gorąco zalało policzki Kiry, ale trzymała wzrok w dół, kontynuując zbieranie rozrzuconych zadań domowych. Jestem Polką, powiedziała cicho. Jasne, że tak, zaśmiał się Tadzio, kopiąc jeden z jej zeszytów dalej w dół korytarza. Tak wszyscy mówią. Zadzwonił dzwonek na lekcję i Kira zdała sobie sprawę, że korytarz jest teraz całkowicie pusty, z wyjątkiem ich czwórki. Jej tętno przyspieszyło, gdy rozpoznała drapieżny błysk w ich oczach. To była dokładnie taka sytuacja, do której przygotowywał ją ojciec, ale zmusiła się, by zachować spokój. Proszę, chcę tylko iść na lekcję, powiedziała, wstając z pozostałymi książkami przyciśniętymi do piersi. Och, ale jeszcze nie skończyliśmy rozmawiać, powiedział Bartek, podchodząc bliżej. Widzisz, myśleliśmy, że może musisz nauczyć się swojego miejsca. To nie jest jakiś PGR, gdzie możesz po prostu wejść i oczekiwać, że zostaniesz powitana. Ręce Kiry zacisnęły się na książkach. Każdy instynkt krzyczał, żeby uderzyć, wykorzystać element zaskoczenia na swoją korzyść. Ale tak ciężko pracowała, aby trzymać głowę nisko, aby uniknąć dokładnie tego rodzaju konfrontacji. Może jeśli po prostu zniesie to jeszcze jeden raz, w końcu się znudzą i zostawią ją w spokoju. Nie szukam kłopotów, powiedziała, cofając się w stronę ściany. Cóż, kłopoty i tak cię znalazły, powiedziała Madzia z zimnym uśmiechem. To, co stało się później, będzie powracać w umyśle Kiry przez tygodnie. Tadzio złapał jej plecak i wysypał jego zawartość na podłogę, podczas gdy Madzia przypadkowo nadepnęła na jej kalkulator, miażdżąc go pod obcasem. Bartek obserwował z rozbawieniem, jak łzy frustracji zaczęły zbierać się w oczach Kiry. Och, mała dziewczynka zaraz się rozpłacze, drwił. Może powinnaś wrócić tam, skąd przyszłaś, jeśli nie radzisz sobie w prawdziwej polskiej szkole.
Kira ugryzła się w wargę tak mocno, że poczuła smak krwi, zmuszając się do ponownego uklęknięcia, aby zebrać rozrzucone rzeczy. Czuła, że ją obserwują, żywiąc się jej upokorzeniem, ale odmówiła im satysfakcji z zobaczenia, jak całkowicie się załamuje. Ten schemat trwał przez tygodnie. Każdy dzień przynosił nowe upokorzenia, nowe sposoby dla Bartka i jego przyjaciół, aby przypomnieć jej, że nie należy do nich. Przypadkowo rozlewali na nią napoje w stołówce, podkładali jej nogi na korytarzach i głośno komentowali repatriację, ilekroć przechodziła. Nauczyciele zdawali się odwracać wzrok, albo zbyt zajęci, albo zbyt niezręczni, aby interweniować, gdy nękanie działo się na ich oczach. Najgorsze było obserwowanie reakcji innych uczniów. Niektórzy wyglądali na niezręcznych, ale nic nie mówili, podczas gdy inni wydawali się czerpać przyjemność z rozrywki. Kira zaczęła rozumieć, że w swoim milczeniu wszyscy współuczestniczą w tym, co jej się dzieje. Pewnego ranka na początku listopada Kira przybyła do szkoły i zobaczyła coś, co sprawiło, że jej serce zabiło zupełnie inaczej. Nazywał się Kuba Majewski i był typem osoby, która rozświetlała pokój samym wejściem do niego. Był wysoki i wysportowany, z miłymi oczami i łatwym uśmiechem, który sprawiał, że wszyscy wokół czuli się mile widziani. Kiedy przedstawił się na wspólnej lekcji języka polskiego, Kira poczuła coś, czego nie doświadczyła od miesięcy – nadzieję. „Jesteś Kira, prawda?” Powiedział po lekcji, dotrzymując jej kroku, gdy szli w stronę stołówki. „Jestem Kuba. Dopiero się tu przeprowadziłem z Krakowa.” Skinęła głową, nie ufając swojemu głosowi. Kuba był wszystkim, o czym marzyła. Przystojny, zabawny i szczerze zainteresowany poznaniem jej. Po raz pierwszy od przybycia do liceum imienia Skłodowskiej Curie poczuła, że może mieć normalne nastoletnie doświadczenie. „Chcesz usiąść razem na lunchu?” Zapytał, a serce Kiry poszybowało w górę. Znaleźli cichy stolik w rogu stołówki, z dala od zwykłego chaosu. Z Kubą łatwo się rozmawiało. Opowiadał o swojej starej szkole i pytał o jej życie na Podlasiu. Przez 45 minut Kira zapomniała o Bartku i jego przyjaciołach, zatracona w rozmowie z kimś, kto naprawdę wydawał się cenić jej myśli i opinie. „Co lubisz robić dla zabawy?” Zapytał Kuba, kradnąc frytkę z jej tacy z uśmiechem.
Kiedyś trenowałam sztuki walki, powiedziała bez zastanowienia, a potem natychmiast tego pożałowała. Udało jej się utrzymać tę część swojego życia w tajemnicy przez miesiące. Naprawdę? To super. Jakie? Krav Magę głównie, trochę mieszanych sztuk walki też. Spojrzała na swoje ręce, bojąc się, że pomyśli, że jest dziwna lub agresywna. To niesamowite. Zawsze chciałem nauczyć się samoobrony. Może mogłabyś mnie kiedyś pouczyć? Zanim zdążyła odpowiedzieć, cień padł na ich stół. Kira podniosła wzrok i zobaczyła Bartka stojącego tam ze swoim zwykłym uśmieszkiem, z Tadziem i Madzią u boku jak ochroniarze. No proszę, wygląda na to, że nasza mała nielegalna znalazła sobie chłopaka, powiedział Bartek głośno, przyciągając uwagę z pobliskich stołów. Kuba, prawda? Powinieneś uważać, z kim się zadajesz. Wyraz twarzy Kuby stwardniał. Słucham? Tylko mówię, wydajesz się być porządnym facetem. Prawdopodobnie nie chcesz się mieszać z kimś takim jak ona. Głos Bartka niósł się po stołówce, a Kira poczuła znajome pieczenie upokorzenia wspinające się po jej szyi. Z kim jak? Kuba wstał, zaciskając szczękę w sposób, który sprawił, że puls Kiry przyspieszył. Wiesz dokładnie, co mam na myśli, wtrąciła się Madzia z fałszywą słodyczą. Ona tak naprawdę nie jest jedną z nas, jeśli wiesz, co mam na myśli. Kira złapała Kubę za ramię, próbując go sprowadzić z powrotem na dół. W porządku, szepnęła. Po prostu ich ignoruj. Ale Kuba nie był typem, który cofa się przed dręczycielami. Właściwie myślę, że powinieneś jej teraz przeprosić. Tadzio zaśmiał się szorstko. Albo co, Lalusiu, zmusisz nas? W stołówce zrobiło się cicho. Wszyscy obserwowali rozwój konfrontacji. Kira poczuła się uwięziona, rozdarta między pragnieniem ochrony Kuby a strachem przed pogorszeniem sytuacji dla nich obojga. Po prostu odejdźcie, błagała, ale uwaga Kuby była skupiona na Bartku. Nigdzie się nie wybieram, dopóki nie przeprosisz za bycie rasistowskimi kretynami, powiedział Kuba stanowczo. Wtedy sprawy wymknęły się spod kontroli, bardziej niż cokolwiek, czego Kira wcześniej doświadczyła. Maska przypadkowego okrucieństwa Bartka zsunęła się, odsłaniając coś znacznie mroczniejszego pod spodem. Podszedł bliżej do Kuby, a jego głos opadł do groźnego szeptu, który w jakiś sposób niósł się po cichej stołówce. Chcesz być bohaterem? Dobrze, ale zrozum, że twoja mała dziewczyna zapłaci za to później.
Groźba zawisła w powietrzu jak toksyczna chmura. Kira widziała, jak ręce Kuby zaciskają się w pięści. Widziała moment, w którym zdał sobie sprawę, z jakimi ludźmi ma do czynienia. W końcu podszedł nauczyciel, przerywając konfrontację, zanim mogła przerodzić się w bójkę, ale szkody zostały wyrządzone. To jeszcze nie koniec, powiedział Bartek, odchodząc, a jego wzrok był utkwiony w twarzy Kiry. Nawet nie blisko. Tego popołudnia obawy Kiry okazały się uzasadnione, wychodziła z ostatniej lekcji, kiedy znalazła Kubę czekającego przy jej szafce z ponurą miną. Zagonili mnie na parkingu, powiedział bez wstępu. Bartek i jego przyjaciele dali mi jasno do zrozumienia, że jeśli będę się z tobą zadawał, sprawy przybiorą brzydki obrót. Serce Kiry opadło. Przepraszam, nigdy nie chciałam, żebyś w to wpadł. Hej, nie przepraszaj. Nie zrobiłaś nic złego. Kuba wyciągnął rękę i wziął ją za rękę, wysyłając ciepło w górę jej ramienia. Nie pozwolę im się zastraszyć. Nie rozumiesz, powiedziała Kira, odsuwając rękę. Oni są nieustępliwi. Nie przestaną, dopóki nie dostaną tego, czego chcą. W takim razie poradzimy sobie z tym razem. Ale Kira widziała niepewność w jego oczach, sposób, w jaki rozglądał się po korytarzu, jakby spodziewał się ataku. Zdała sobie sprawę, że zbliżając się do Kuby, namalowała cel również na jego plecach. Ta myśl przyprawiła ją o mdłości. Przez następne kilka dni Bartek i jego przyjaciele udowodnili, że ich groźby nie są puste. Zaczęli atakować Kubę z tym samym systematycznym okrucieństwem, które okazali Kirze, ale z dodatkową mściwością, która doprowadzała ją do wrzenia. Rozpowszechniali o nim plotki, dewastowali jego szafkę i uprzykrzali mu życie w sposób, który był starannie obliczony, aby uniknąć interwencji nauczyciela. Punktem zwrotnym był piątek po południu w grudniu. Kira szła do swojego samochodu po szkole, kiedy usłyszała krzyki zza sali gimnastycznej. Krew zamieniła się w lód, gdy rozpoznała głos Kuby, napięty bólem i gniewem. Pobiegła w stronę dźwięku, okrążając róg i zobaczyła scenę, która sprawiła, że widziała na czerwono. Kuba leżał na ziemi z krwawiącą wargą, podczas gdy Bartek i Tadzio stali nad nim. Madzia nagrywała wszystko na swoim telefonie, śmiejąc się, jakby to była najzabawniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek widziała. Dość już masz, mówił Bartek. Czy potrzebujesz kolejnej lekcji na temat wtykania nosa tam, gdzie go nie trzeba?
Kuba próbował wstać, ale Tadzio zepchnął go z powrotem na dół. Leż, bohaterze, tak się dzieje, kiedy się nie słucha. Wtedy zauważyli Kirę stojącą tam, zamarłą w przerażeniu. Twarz Bartka rozświetliła się okrutną radością. Idealne wyczucie czasu, powiedział. Twoja dziewczyna może patrzeć, jak kończymy to, co zaczęliśmy. Zostawcie go w spokoju, powiedziała Kira, a jej głos ledwo przekraczał szept. Co tam? Krzyknęła szyderczo Madzia. Mów głośniej, myszko. Powiedziałam, zostawcie go w spokoju. Tym razem jej głos był silniejszy, chociaż ręce jej drżały. Bartek zaśmiał się. Albo co? Zadzwonisz do rodziny, żeby cię uratowała? Och, czekaj. Pewnie są zbyt zajęci ukrywaniem się przed urzędem skarbowym, żeby pomóc. Coś pękło w Kirze w tym momencie. Miesiące tłumionego gniewu i frustracji wylały się na powierzchnię wraz z ochronną wściekłością, której nigdy wcześniej nie czuła. Kuba został ranny z jej powodu, ponieważ próbował stanąć w jej obronie, kiedy nikt inny tego nie zrobił. Chcecie wiedzieć, co zrobię? Powiedziała, a jej głos był teraz spokojny. Pokażę wam. Zrobiła krok do przodu i po raz pierwszy, odkąd go znała, Bartek naprawdę wyglądał na niepewnego. Było coś w jej postawie, coś w sposobie, w jaki się poruszała, co nie pasowało do nieśmiałej dziewczyny, którą dręczyli od miesięcy. Kira, nie, powiedział Kuba z ziemi, ale była już zaangażowana. Spędziliście miesiące, próbując sprawić, żebym poczuła się mała, kontynuowała, a jej głos stawał się coraz silniejszy z każdym słowem, sprawiając, że czuję się, jakbym tu nie pasowała. Ale wiecie co? Mam dość strachu przed wami. Tadzio wystąpił naprzód w sposób groźny. Lepiej uważaj na słowa, mała dziewczynko. Nie, powiedziała Kira i nagle trening jej ojca przejął kontrolę. Jej postawa się zmieniła, jej waga rozłożyła się idealnie, jej ręce luźno opadły wzdłuż boków. To ty lepiej uważaj. Zmiana w jej zachowaniu była tak kompletna, że nawet Madzia przestała nagrywać, wyczuwając, że coś ważnego ma się wydarzyć. Kira spędziła miesiące, ukrywając swoje prawdziwe ja, ale teraz nie było sensu dłużej udawać. Próbowałam tego uniknąć, powiedziała, a jej głos był spokojny i kontrolowany. Próbowałam trzymać głowę nisko i po prostu przetrwać szkołę. Ale nie mogliście tego tak zostawić, prawda?
Twarz Bartka zaczerwieniła się ze złości. Myślisz, że jesteś teraz twarda? Tylko dlatego, że się wymądrzasz? Myślę, że zaraz się przekonasz. Tadzio poruszył się pierwszy, rzucając się w jej stronę z oczywistym zamiarem złapania i zastraszenia. Ale Kira nie była już tą samą przestraszoną dziewczyną, która przez miesiące skulona chodziła po korytarzach. Uniknęła jego niezdarnego ataku z płynną gracją, wykorzystując jego własny impet przeciwko niemu. Jej łokieć znalazł jego splot słoneczny z chirurgiczną precyzją, a Tadzio upadł na kolana, łapiąc powietrze. Szok na twarzach Bartka i Madzi był niemal komiczny. Nigdy nie widzieli Kiry poruszającej się w ten sposób. Nigdy nie wyobrażali sobie, że posiada takie umiejętności i pewność siebie. To niemożliwe, szepnęła Madzia, ale Kira już odwracała się w stronę Bartka. Twoja kolej, powiedziała po prostu. Twarz Bartka przeszła przez szereg emocji. Niedowierzanie, strach i wreszcie wściekłość. Ty mały dziwak, krzyknął, wymachując dziko w jej głowę. Kira uchyliła się pod jego ciosem i odpowiedziała szybkim uderzeniem w jego żebra, które sprawiło, że się zgiął w pół. Lata treningu nauczyły ją dokładnie, gdzie uderzyć, aby spowodować maksymalny efekt przy minimalnym wysiłku. Nie próbowała ich poważnie zranić, tylko sprawić, żeby zrozumieli, że nie jest bezradna. Przestań! Krzyknęła Madzia, ale Kira już nie słuchała. Bartek wyprostował się, a jego twarz była wykrzywiona wściekłością i czymś jeszcze, strachem. Po raz pierwszy w życiu stanął twarzą w twarz z kimś, kto nie był zastraszony jego wzrostem ani reputacją. Wyprowadził kolejny cios, tym razem bardziej desperacki niż wcześniej. Kira złapała jego nadgarstek, skręciła go za plecami i użyła prostej techniki dźwigni, aby posłać go na ziemię. Ruch był tak płynny i bezwysiłkowy, że wyglądał jak taniec. Bartek uderzył mocno w asfalt, a jego pewność siebie roztrzaskała się wraz z jego godnością. Proszę, wysapał, a jego głos załamał się. Poddaję się. Kira stała nad nim, a jej pierś ledwo unosiła się od wysiłku. Słyszała, jak uczniowie gromadzą się wokół nich, przyciągnięci zamieszaniem. Szybko rozeszła się wieść, że cicha nowa dziewczyna właśnie powaliła największego dręczyciela w szkole. Poddajesz się? Powtórzyła, a jej głos niósł się wyraźnie pośród tłumu. Tak po prostu?
Bartek skinął gorączkowo głową, a cała jego arogancja zniknęła. Tadzio nadal klęczał, trzymając się za brzuch, podczas gdy Madzia stała zamarła w szoku. To był moment, do którego Kira była szkolona. Moment, w którym miała całkowitą kontrolę nad swoimi przeciwnikami. Mogła ich upokorzyć tak, jak oni upokorzyli ją. Mogła im zapłacić za każde okrutne słowo, każdą popchniętą książkę, każdy moment strachu, który jej sprawili. Zamiast tego cofnęła się i wyciągnęła rękę, aby pomóc Bartkowi wstać. Nie chcę z tobą walczyć, powiedziała, a jej głos był spokojny i opanowany. Nigdy tego nie chciałam. Chciałam tylko, żebyście mnie zostawili w spokoju. Bartek wpatrywał się w jej rękę przez dłuższą chwilę, zanim ją wziął, pozwalając jej podciągnąć go do stóp. Gest był tak niespodziewany, że pomruki przeszły przez tłum gapiów. Mogłaś nas naprawdę zranić, powiedział cicho, a jego głos był wypełniony czymś, co mogło być szacunkiem. Tak, zgodziła się Kira, ale to nie jestem ja. Odwróciła się, żeby pomóc Kubie wstać, a jej serce biło szybciej, gdy zobaczyła podziw w jego oczach. Patrzył na nią, jakby widział ją po raz pierwszy i w pewnym sensie tak było. Wszystko w porządku? Zapytała, delikatnie dotykając jego rozciętej wargi. Jestem idealny, powiedział, a jego głos był pełen zachwytu. To było niesamowite. Gdzie nauczyłaś się tak walczyć? Mój ojciec mnie nauczył, powiedziała po prostu. Chciał, żebym potrafiła się bronić. W poniedziałek rano cała szkoła wiedziała, co się stało. Historia rozrosła się w opowiadaniu, a niektóre wersje twierdziły, że Kira samodzielnie pokonała całą drużynę piłkarską. Ale prawda była wystarczająco imponująca. Cicha, nowa dziewczyna stanęła w obronie największych dręczycieli w szkole i wygrała. Zmiana w sposobie, w jaki ludzie ją traktowali, była natychmiastowa i dramatyczna. Uczniowie, którzy ignorowali ją przez miesiące, nagle chcieli siedzieć z nią na lunchu. Nauczyciele, którzy odwracali wzrok podczas nękania, teraz specjalnie ją pozdrawiali na korytarzach. Nawet niektórzy z popularnych dzieciaków zaczęli ją traktować z szacunkiem, którego nigdy wcześniej nie doświadczyła. Ale najbardziej znacząca zmiana zaszła w samym Bartku. Podszedł do niej przy jej szafce we wtorek rano, a jego zwykły świta była zauważalnie nieobecna. Jestem ci winien przeprosiny, powiedział bez wstępu. To, co ci zrobiłem, to, co powiedziałem, to było złe. Myliłem się.
Kira przestudiowała jego twarz, szukając oznak sarkazmu lub oszustwa. Zamiast tego znalazła coś, czego nigdy wcześniej nie widziała. Prawdziwy żal. Dlaczego? Zapytała po prostu. Ponieważ się bałem, przyznał. Bałem się zmian, bałem się ludzi, którzy byli inni ode mnie. Wyładowałem to na tobie, ponieważ mogłem, ponieważ myślałem, że nie będziesz się bronić. Nie chciałam się bronić, powiedziała Kira. Chciałam udowodnić, że mogę się dopasować bez przemocy. Udowodniłaś to, powiedział Bartek. Udowodniłaś, że jesteś lepsza ode mnie pod każdym względem. Żałuję tylko, że zdałem sobie z tego sprawę wcześniej. Odwrócił się, żeby odejść, a potem się zatrzymał. Niezależnie od tego, co jest warte, cieszę się, że tu jesteś. Szkoła jest lepsza z tobą. Kiedy Kira patrzyła, jak odchodzi, zdała sobie sprawę, że to właśnie miał na myśli jej ojciec, mówiąc o prawdziwej sile. Nie chodziło o zdolność ranienia innych, chodziło o mądrość, by wiedzieć, kiedy tego nie robić, i odwagę, by stanąć w obronie tego, co słuszne, nawet gdy jest to trudne. Kuba pojawił się u jej boku, wsuwając swoją rękę w jej dłoń. Więc co teraz? Zapytał. Kira uśmiechnęła się, czując prawdziwy spokój po raz pierwszy od przybycia do liceum imienia Skłodowskiej Curie. Teraz po prostu bądźmy sobą, powiedziała. Żadnego więcej ukrywania się, żadnego więcej strachu, tylko my. Patrząc wstecz, zdała sobie sprawę, że konfrontacja zmieniła wszystkich zaangażowanych. Bartek nauczył się pokory, Tadzio odkrył, że okrucieństwo ma konsekwencje, a Madzia zobaczyła, że działania mają realny wpływ na prawdziwych ludzi. Inni uczniowie nauczyli się, że stanie z boku, gdy ktoś jest krzywdzony, czyni ich współwinnymi krzywdy. Ale co najważniejsze, Kira nauczyła się, że nie musi wybierać między byciem silną a byciem miłą. Mogła być obojgiem, a to połączenie było potężniejsze niż jakakolwiek technika sztuk walki, której nauczył ją ojciec. Kiedy szła korytarzami liceum imienia Skłodowskiej Curie z Kubą u boku, Kira poczuła, że naprawdę należy do tego miejsca po raz pierwszy. Nie dlatego, że udowodniła, że potrafi walczyć, ale dlatego, że udowodniła, że potrafi wybrać, by nie walczyć, kiedy to miało największe znaczenie. To był rodzaj siły, który dobrze jej posłuży poza liceum, rodzaj siły, który mógł zmienić świat jedna osoba na raz.